Słowa.
Temat reparacji wciąż żywy i regularnie wraca. Teraz pojawił się dzięki niemieckiemu ambasadorowi, który oskarża europosła Arkadiusza Mularczyka o pomoc Putinowi, podczas gdy sam bronił interesów Rosji. Czy Polska powinna jasno domagać się reparacji i nie pozwolić na dyplomatyczne prowokacje? To jest Ekspres Plus, Natalia Rzeźniczak, zapraszam.
W plusie polityczna burza, jaką wywołała odpowiedź niemieckiego ambasadora w Polsce na wpis Arkadiusza Mularczyka. Europoseł PiS chciał mu bowiem wręczyć raport dotyczący strat Polski podczas drugiej wojny światowej. Krewni i przyjaciele ofiar zgromadzili się koło Tarnowa pod pomnikiem ofiar wypadków drogowych. Tragiczne informacje z Małopolskiego. We wsi pod Limanową doszło do dramatycznego pożaru. W zgliszczach znaleziono zwęglone zwłoki. Przybyli między innymi reżyser Spike Lee i aktorka Cate Blanchett. Papież Leon czternasty spotkał się z gwiazdami Hollywood i zdobywcami nagrody Oscara.
Na co może pozwolić sobie w Polsce niemiecki ambasador? Okazuje się, że na całkiem dużo. Może na przykład zarzucić polskiemu europosłowi, który walczy o reparacje za niemieckie zbrodnie wojenne, że w ten sposób działa na rzecz Putina. W ten właśnie sposób niemiecki ambasador Miguel Berger zaatakował Arkadiusza Mularczyka.
Ambasador Niemiec w Polsce Miguel Berger wywołał skandal dyplomatyczny, atakując europosła Prawa i Sprawiedliwości Arkadiusza Mularczyka. Najpierw w wywiadzie na T V N dwadzieścia cztery, potem na portalu X. Powód? Propozycja złożona ambasadorowi przez polskiego polityka, by Niemiec zapoznał się z raportem o polskich stratach wojennych.
Szanowny panie pośle, myli się pan sądząc, że pański raport i pański aktywizm będą kształtować przyszłość naszych relacji. Ciągłe podziały kreowane przez ludzi takich jak pan pomagają jedynie Putinowi.
Jak podkreślają politycy Prawa i Sprawiedliwości, próba łączenia działań Arkadiusza Mularczyka z Putinem jest niebywałym skandalem.
Ten ambasador powinien być uznany za persona non grata. To jest bardzo daleko idący krok, ale w tej sprawie nie ma innych możliwości. To jest człowiek, który wprost atakuje potomków ofiar zbrodni niemieckich.
Tym bardziej, że właśnie Miguel Berger w roku dwa tysiące dziewiętnastym, będąc wysokim rangą niemieckim urzędnikiem, sprzeciwiał się sankcjom na Gazprom. Do tego promował współpracę z Moskwą, broniąc jej interesów związanych z przemysłem energetycznym.
Panie ambasadorze Niemiec, doskonale pana zapamiętałem i pańską butę podczas szczytu Inicjatywy Trójmorza w Lublanie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdy podczas panelu wszedł pan między innymi w ostry spór z sekretarzem Perrym i bronił pan Nord Stream jak niepodległości.
Jak na razie impertynencja niemieckiego ambasadora nie spotkała się z reakcją ze strony rządu Donalda Tuska.
W miejscowości Zabawa w województwie małopolskim odbyły się uroczystości z okazji Światowego Dnia Pamięci Ofiar Wypadków Drogowych. To właśnie tam znajduje się ich wspólny pomnik i miejsce pamięci.
Codziennie na polskich drogach ginie średnio pięć osób, a siedemdziesiąt jest rannych. Dziś krewni i przyjaciele ofiar zgromadzili się pod pomnikiem ofiar wypadków drogowych w miejscowości Zabawa koło Tarnowa. czterdziestometrowy pomnik, który kształtem przypomina dwie zbiegające się drogi, to symbol pamięci o tych, którzy stracili życie na skutek wypadków samochodowych. Miejsce, w którym znajduje się pomnik, stało się także pretekstem do dyskusji na temat wypadków, ich zapobiegania, ale przede wszystkim miejscem, w którym ludzie mogą się wspierać i szukać pomocy.
Spotykają się w takiej grupie wsparcia po to, żeby, żeby być razem.
Każdego roku na całym świecie ginie milion trzysta tysięcy osób w wypadkach drogowych. Zdejmijmy nogę z gazu i włączmy myślenie. Jedna osoba nie żyje, a trzy trafiły do szpitala w wyniku tragicznego pożaru, do którego doszło w nocy w Krosnej w gminie Laskowa koło Limanowej. Po dotarciu pierwszych jednostek straży pożarnej na miejsce obiekt był już objęty płomieniami. Po opanowaniu ognia strażacy odnaleźli ciało kobiety. Przyczyny pożaru ustalać będzie policja pod nadzorem prokuratora. Walia walczy ze skutkami powodzi po przejściu sztormu Klaudia. Woda wtargnęła do budynków mieszkalnych i sklepów, zalewając całe miasta. Straż pożarna i ratownicza południowej Walii ewakuują mieszkańców na bezpieczne tereny. Najtrudniejsza sytuacja ma miejsce w Monmouth w południowej części kraju. Ulewa spowodowała tam wystąpienie z koryta rzeki Wye, która zalała miasto.
Co powiedzą Państwo na połączenie Hollywoodu ze Stolicą Apostolską? Brzmi interesująco? No to proszę zostać z plusem.
Dziś Światowy Dzień Ubogich. Na Małym Rynku w Krakowie stanął specjalny namiot, w którym potrzebujący mogli między innymi uzyskać bezpłatną pomoc psychologiczną i lekarską. W Toruniu wystartował Międzynarodowy Festiwal Filmowy Camerimage. W Plusie zdradzimy, kto w tym roku będzie honorowym gościem wydarzenia. Film Frankenstein bije rekordy oglądalności, a kluczem do jego sukcesu bez wątpienia jest fenomenalna charakteryzacja filmowego potwora. Pokażemy ją krok po kroku.
Od jutra ponownie otwarte zostaną przejścia na granicy z Białorusią w Kuźnicy Białostockiej i Bobrownikach. Jak informują przedstawiciele rządu, ma to być podyktowane nie tyle chęcią współpracy z reżimem Łukaszenki, a sytuacją ekonomiczną ludzi mieszkających w strefie przygranicznej.
Przejścia graniczne, które zostaną jutro otwarte, to Kuźnica Białostocka Bruzgi i Bobrowniki Bierestownica. Rozporządzenie w tej sprawie znalazło się w Dzienniku Ustaw. Warto dodać, że przejście graniczne w Bobrownikach dotyczy ruchu towarowego, zaś w Kuźnicy Białostockiej aut osobowych. Dziś Światowy Dzień Ubogich. W całym kraju odbywają się spotkania i wspólne modlitwy. Osoby w kryzysie bezdomności czy ubóstwa mogą nie tylko otrzymać pomoc, ale też doświadczyć życzliwości. Jednym z takich miejsc jest dzieło pomocy świętego Ojca Pio w Krakowie. Ta placówka dostarcza pomoc przez cały rok. W Światowym Dniu Ubogich na krakowskim Małym Rynku stanął namiot, w którym potrzebujący mogli posilić się, ale też między innymi uzyskać bezpłatną pomoc psychologiczną, prawną i lekarską. Wszystko po to, aby na nowo przypominać sobie o potrzebie solidarności z osobami ubogimi.
Do klasztoru karmelitów bosych w Krakowie przybyły relikwie świętej Teresy od Dzieciątka Jezus oraz jej rodziców, świętych Zeli i Ludwika Martin, pierwszego małżeństwa wyniesionego wspólnie na ołtarze. Każdy przystanek tej wyjątkowej drogi to czas ciszy, modlitwy i spotkania z duchowością, która od lat inspiruje ludzi na całym świecie. Relikwiarze przemierzają Polskę i Słowację, teraz dotarły do Krakowa. Ale już w poniedziałek relikwie ruszą w drogę do kolejnych karmelitańskich klasztorów w Tarnowie, Rzeszowie i Przemyślu.
W Toruniu wystartował Międzynarodowy Festiwal Filmowy Camerimage. To jedno z najważniejszych wydarzeń poświęconych sztuce operatorskiej na całym świecie. Miłośnicy pięknych ujęć, którzy doceniają pracę operatorów kamer, z zapartym tchem śledzą, do kogo w tym roku trafią złota, srebrna i brązowa żaba, czyli główne nagrody festiwalu.
To już trzydziesta trzecia edycja Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Autorów Zdjęć Filmowych. W programie znalazły się projekcje premierowe i konkursowe, a także spotkania z artystami oraz możliwość zapoznania się z najnowocześniejszymi technologiami filmowymi. Honorowym gościem festiwalu będzie Cate Blanchett, oscarowa aktorka, która osobiście odbierze nagrodę Icon Award. Impreza potrwa do dwudziestego drugiego listopada. Producenci najnowszego filmu o Frankensteinie pokazali dzień z życia Jacoba Elordiego, który wcielił się w postać potwora stworzonego przez szalonego naukowca. Aktor każdy dzień zdjęciowy zaczynał od dziesięciogodzinnej charakteryzacji. Tu w dwudziestosekundowym skrócie. Tony makijażu, silikonowe maski i inne elementy stworzyły potwora, którego nie powstydziłby się sam doktor Frankenstein. A piosenka Miley Cyrus zapowiada nadchodzący hit Avatar, Ogień i Popiół. Amerykańska piosenkarka aktywnie włączyła się w promocję widowiska w reżyserii Jamesa Camerona. Animacja, która ma podbić światowe kina, jest już gotowa, a jutro rusza przedsprzedaż biletów na premierowe pokazy, które odbędą się dziewiętnastego grudnia. To trzeci film z serii Awatara. Tym razem historia skupia się na walce o władzę zwaśnionych klanów.
Piłkarze, politycy, gwiazdy kina. Co łączy ich wszystkich? Każdy, mimo swojej sławy, z chęcią jedzie do Watykanu spotkać się z papieżem. Ostatnio do Ojca Świętego zawitały gwiazdy Hollywood ze zdobywcą Oscara na czele.
No proszę, proszę, Spike Lee kibicem New York Knicks może być, ale przecież papież Leon jest z Chicago.
Affermare il valore sociale e culturale di questo.
Dla niego to bardziej koszulka Michaela Jordana.
Il flusso delle informazioni
No dobrze, ale gest doceniamy. Oprócz nagrodzonego Oscarem reżysera u głowy kościoła gościły takie gwiazdy jak Cate Blanchett, Viggo Mortensen, Monica Bellucci czy Adam Scott.
può dare nel senso più nasce per tutti. In un'epoca di personalismi Esasperati e contrapposti, ci mostrate come per fare un buon film è necessario impegnare i propri talenti.
W epoce rozdrażnionych i sprzecznych personalizmów pokazujecie nam, że aby nakręcić dobry film, trzeba zaangażować swój talent. Niech wasze kino zawsze cechuje się językiem pokoju, niech pozostanie miejscem spotkań i domem dla tych, którzy szukają sensu.
Ma ciascuno può far brillare il suo particolare carisma grazie ai doni e alle qualità di chi lavora accanto.
Bo fajnie, jak filmy uczą i motywują do lepszego życia. Taką kinematografię Ekspres Republiki szanuje. A miało być tak pięknie. Po minach tych państwa można jednak wywnioskować, że niestety nie jest. Francuscy pływacy Mathieu i Chloe Leger-Whitfoot musieli zrezygnować z kontynuowania swojej niezwykłej podróży z Wysp Zielonego Przylądka na Gwadelupe. Powód? Awaria łodzi ratunkowej, której nie udało się naprawić mimo dwudziestu czterech godzin prób. Wyprawa była częścią misji mającą na celu zwiększenie wiedzy i świadomości na temat ochrony oceanów. W programie tym uczestniczyło ponad sto tysięcy uczniów, którzy na żywo oglądali relacje z wyprawy. Ci przez sześć godzin każdego dnia pokazywali im głębiny oceanu. Mimo fiaska podróży para zapowiedziała, że misja edukacyjna będzie trwać dalej. To się nazywa przezwyciężanie przeszkód. Edukacja ponad wszystko. O proszę, te ancymony na pewno nadawałyby się do lekcji związanych z wodą. Tak pięknie w łódzkim zoo bawią się wydry. To dopiero wodne szaleństwo i te ruchy widać, że liczą na jakąś nagrodę od opiekunów. No i bez dwóch zdań czują się jak wydry w wodzie.
A jeśli chodzi o pogodę w kolejnych dniach, to mamy dobrą wiadomość. Temperatura odrobinę wzrośnie, choć słońce przeplatać się będzie z opadami deszczu. We wtorek kraj pozostanie pod wpływem chłodnej, wilgotnej masy powietrza, przynoszącej przewagę chmur oraz lokalne opady śniegu w centrum, a temperatury wahać się będą od dwóch do pięciu stopni. W środę pogoda nieco się ustabilizuje, w wielu regionach pojawią się przejaśnienia, choć zachmurzenie wciąż pozostanie duże, przy wartościach od czterech do sześciu stopni. W czwartek przelotny deszcz na południowym wschodzie, gdzie termometry wskażą nawet dziewięć stopni. Na pozostałym obszarze dominować będzie zachmurzenie z krótkimi przebłyskami słońca i temperaturami w okolicach od czterech do sześciu stopni. Całość zapowiada spokojny, choć nadal chłodny i umiarkowanie pogodny okres. Damian Żurek z drugim rekordem Polski i drugim srebrem Pucharu Świata. A złoto było naprawdę blisko. W zawodach inaugurujących sezon nasz łyżwiarz przegrał z triumfatorem o zaledwie dwie setne sekundy.
Zmorą Żurka w Salt Lake City jest bohater gospodarzy Jordan Stolz. Amerykanin pokonał Polaka w piątkowym biegu na tysiąc metrów, a wczoraj wyprzedził naszego reprezentanta o dosłownie połowę łyżwy.
Walka toczy się jednak nie tylko o medale. Rozgrywany w Stanach Zjednoczonych Puchar Świata otwiera bowiem zmagania o kwalifikacje na zimowe igrzyska w Turynie. Kluczowa będzie w nich klasyfikacja generalna cyklu, a także ranking czasowy, ale jeśli Polak utrzyma taką formę, o promocję nie ma co się martwić. Michał Bryl i Bartosz Łosiak pewni gry w następnej fazie Mistrzostw Świata w siatkówce plażowej. Podczas rywalizacji w australijskiej Adelaidzie polski duet wygrał już dwa spotkania. W piątek ograł chińską parę Wang Du dwa do zera, a dziś po zaciętym boju pokonał austriacki duet Dressler-Waller dwa do jednego. W efekcie objęli prowadzenie w grupie E. Samba de Janeiro na stoku narciarskim w fińskim Levi. Świeżo upieczony reprezentant Brazylii Lucas Braathen triumfuje podczas zmagań slalomu specjalnego. Urodzony w Oslo zawodnik wznowił karierę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale po kłótni z norweską federacją jeździ już w barwach Canarinhos. Tym samym dzisiejsze zwycięstwo zapewniło Brazylii pierwsze w historii złoto Pucharu Świata.
Wygląda na to, że Grzegorz Krychowiak po zakończeniu kariery piłkarskiej doskonale się bawi. Ostatnio wszedł nawet na scenę podczas Wielkiej Bitwy Warszawskiej, żeby rapować.
Jesteście gotowi na Grześka Krychowiaka? Let's go!
Co w ogóle robi przy mnie ten śmieszny Liliput? Proszę państwa, Messi po roku Miliczu. O, wszedł do klubu, cwana z niego bestia. Gdyby Szczęsny stał na bramce, szmata by nie weszła. Emerytura w Polsce jest wspaniała. Albo siedzę w ogródku, albo cisnę krasnala. O, fajna ciucha, kolego. Gdyby mnie włożył, to miałbym kaca moralnego. O, chcesz się przebić? Skoczysz jeszcze gorzej niż Michał Probierz z lewym. Maciej nie odpowiem, nie kopię spalonego. Mazur Tajfun by rozwalił formację cztery dwa zero.
Stukrotny reprezentant Polski porwał publiczność swoim freestylem. A w programie dzisiaj, co prawda freestylu nie będzie, bo dziennikarze redakcji pracują cały dzień nad każdym detalem, ale obiecujemy, że punktualnie o dziewiętnastej emocji nie zabraknie.
Uszkodzone tory pod Garwolinem, handlarze śmiercią, bez szans na uczciwy proces.
Ekspres Plus gotowy do odjazdu, a w jego miejsce pojawia się jego wyluzowany następca. Po krótkiej przerwie zapraszam na Ekspres Republiki Luz. Do zobaczenia.